Pochwalony Jezus Chrystus. Biblijne koło na przyrodzie. <laughs> Trzy części. Działamy na tym biblijnym kole według metody ewangelicznej rewizji życia. Widzieć, osądzić, działać. Czyli widzimy problem, szukamy w świetle Biblii odpowiedzi na pytania, które on przed nami stawia i, i wyprowadzamy z tego wnioski, do czego nas ta ewangeliczna rewizja naszych problemów życia, zagadnień doprowadziła. No i dzisiaj mamy przed sobą tekst z Ewangelii Świętego Mateusza. Największe przykazanie, Mateusz dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, czterdzieści. Widzimy problem. Hmm. Moi drodzy, no warto sobie takie postawić pytanka. Kościół, nasz Kościół, w którym żyjemy, chrześcijaństwo, o co w ogóle chodzi w tym całym chrześcijaństwie? Że to my jesteśmy niby ci porządni, a oni są nieporządni. Czy to wy jesteście porządni, a my to jesteśmy nieporządni, ale jak będziemy tacy jak wy. O co chodzi z całym tym chrześcijaństwem? Jakie są wymagania tego chrześcijaństwa? No raczej gdzieś czujemy, że coś od nas wymaga to chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo, a jakie jest największe wymaganie? O co w ogóle, co w czym można by to, ten zakres wymagań objąć? Czyli co jest prawdziwie ważne w chrześcijaństwie? To jest, myślę, dość ważne pytanie. Co jest prawdziwie ważne w chrześcijaństwie, prawda? Bo, bo tutaj często jest tak, że problemy są ym, przedstawiane przez tworzenie jakiejś atmosfery. Oto Kościół, apokalipsa i w tych ciężkich czasach. No to wiesz, można nakręcić siebie, ale co według Boga jest rzeczywiście tym fundamentalnym, prawdziwie ważnym? Czyli mówiąc krótko, czego Bóg chce od nas. Czego Bóg od nas chce. A także jakie problemy współczesnego Kościoła dostrzegamy w świecie, w Polsce. Jakoś tam echem nam się odbijają te, te, te posądzenia o odejście od prawdziwego Kościoła, te zachwyty nad przedsoborowym Kościołem i liturgią, te podejrzenia o wpływy masonerii, o modernizm, czasami zupełnie takie no, jednoznaczne przezwiska nawet, brak zaufania do autorytetu Ojca Świętego, do nauczania Kościoła. A więc jakie widzimy problemy, dostrzegamy, wezwania, sprawy, sprawy ważne, jak my to słyszymy. I, i dalej kto kształtuje nas, dlatego że bardzo często dostrzegam w tych wszystkich sporach echo tego, co przed chwilą oglądałem na Facebooku albo na YouTubie, na kanałach, które mi się same wskakują, gdy wskoczyłem na jeden czy drugi kanał. Wy też, tak? A później na spotkaniu księży słucham relacje z tego, co już oglądałem na Facebooku. A nie słyszę. W nowym dokumencie Ojciec Święty mówi, zachwyciło mnie to. No więc jakoś myślę, problem jest zarysowany. No i patrzymy do tekstu. W tekście co widzimy? E, faryzeusze dowiedzieli się, że zamkną uszy Saduceuszom, usta Saduceuszom. No to myślę, my tutaj zaraz pójdziemy i wystawiając Jezusa na próbę, bo to ciągle to, to u Mateusza jest to wystawianie na próbę, wystawianie na próbę. Nauczycielu, które przykazanie jest największe? No więc szukamy w tekście odpowiedzi na te pytania, które jakoś próbowaliśmy sproblematyzować, narysować na początku. No i Pan Jezus mówi, będziesz miłował Pana Boga z całego serca, z całej duszy, a bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch opiera się prawo i prorocy, czyli całe objawienie. No więc widzimy Jezusową odpowiedź. Oni tych pytań rzeczywiście mieli sześćset trzynaście, mieli tych trzysta sześćdziesiąt pięć yy, tych, jeśli dobrze pamiętam, obowiązków i pozostałe zakazy. No to, to tak się spierali, co jest najważniejsze, co jest istotą, co jest, bez czego nie można żyć. No i my słyszymy, że Jezus to zbija jakby w dwie zagadnienia w jeden temat, miłość Boga i miłość bliźniego. Ja bym zwrócił uwagę, że ona jest jak siebie samego, czyli zdrowa miłość siebie. O, słyszycie, o której nagrywam? Trudno. <laughs> No więc miłość Boga, miłość siebie, bliź-, miłość bliźniego. To jest jeden temat. To jest temat tego, że Bóg jest miłością i Bóg wzywa do miłości i Bóg chce, żeby była miłość. Zresztą to przymierze, które jest między nami a Nim, to jest jakby zespół, to jest umowa, to jest, to jest jakaś więź, która nas łączy i ta więź jest wymianą darów, czyli miłością. On nas obdarowywuje i w zamian oczekuje od nas, że my też mamy Jego kochać. Czyli też Go obdarowywać. No jakbyś Boga obdarowywał? Będziesz Boga kochał, ale będziesz też kochał bliźniego jak z siebie samego, bo co bliźniemu zrobiłeś, to Bogu zrobiłeś, tak powiada Pan Jezus. Jak go Yy, kochasz, to jemu karmisz, ubierasz i tak dalej, to jego, nie? Czyli ta wymiana darów, wzywa nas Bóg do miłości i to czyni przykazaniem podstawowym, tą, tą, tą miłość między nami a Nim. I On jest sensem każdej miłości i On jest miłością, miłością, można tak powiedzieć, nie? I do tego nas wzywa. I tutaj jest nowość, nowość jest w złączeniu miłości Bożej i miłości bliźniego. To, to jest jakaś taka nowa jakość, że jakby, no ale to słyszymy kontekst tego sądu ostatecznego nam mówi, że cokolwiek uczyniliście jednemu najmniejszych moich, mnieście uczynili, powiada Pan Jezus, nie? Czyli, czyli tutaj ta, w tej przypowieści Jezus to obydwa przykazania, one są znane. Miłości Boga całym sercem, całą duszą i wszystkimi siłami, to jest znane z Księgi Powtórzonego Prawa i miłości bliźniego jak siebie samego z Księgi Kapłańskiej. To są rzeczy znane, natomiast on ich Jezus zbiera razem i, i ten. Tylko moi drodzy, na przykład często jest dużo zarzutów, teraz nawet ta encyklika, niektórzy to fałszywe podają zarzuty, że jest jakoś antropocentryzm, że, że Kościół się poddał temu, że człowiek jest centrum. Człowiek jest w centrum o tyle, o ile Bóg jest w centrum, nie? My, no nawet w tej przykazaniu miłości bliźniego, kochaj bliźniego jak siebie samego, a siebie kochaj, bo Bóg cię kocha. I, i chciej kochać i odpowiadać miłością Bogu i bliźniemu, bo jesteś doświadczony miłością Bożą. Znaczy, tak naprawdę chrześcijaństwa nie ma żadnego i nie pobuduje żadnej miłości bliźniego bez miłości Boga, takiej prawdziwie chrześcijańskiej. A jeżeli ktoś bez Boga buduje miłość bliźniego, nie znając Boga, to się, to on się poznaje z Bogiem, bo Bóg jest miłością, więc to rozdzielanie jest troszkę sztuczne. Natomiast rzeczywiście istnieje taki problem filozoficzny, że, że się koncentrujemy na filantropii, na, na trosce o Jezusa, ale ona szybciutko się rozbija w współczucie, współczucie przechodzi, jak on nie powie dziękuję, jak ich jest za dużo tych migrantów, jak dziecko nie jest takie śliczniutkie, milutkie, tylko, tylko jest chore i, i zagraża, że będzie całe życie takie chore, to szybciutko ta filantropia, albo ewentualnie sprowadza się ta filantropia do tego, masz pieniążka i spadaj. To co arcybiskup Krajewski, kardyn, kardynał już chyba nie mówi, żeby, żeby ten, żeby, żeby rozmawiać z ubogim, żeby się z nim spotkać. Co on mnie obchodzi? No ja nie mam siły na niego, jestem zmęczony. No właśnie, no bo spotykasz się z Jezusem, nie? To jest, to są poważne sprawy i, i rozszerzają nasze myślenie, ale dopiero wtedy, jak, jak do tego chrześcijaństwa podchodzimy tak, no, bardziej tak głębiej, a nie powierzchownie. I kochać Boga jest ładnie to też powiedziane całym sercem, czyli w Biblii angażując swoją inteligencję, swoją inteligencję, całą duszą, czyli angażując swoje myśli, swoje pragnienia i z wszystkich sił. I tutaj by jeszcze w praktyce to znaczyło, że, Duże znaczenie w miłości ma sfera życia wewnętrznego. Zastanawiałem się nad tym i, i, i ten. I no odkrycie to jest takie jakby, wiadomo, że dla chrześcijaństwa w miłości ma duże znaczenie sfera życia wewnętrznego, ale później zarzucamy sobie, że za mało robimy i trzeba tam coś robić, czyli sfera życia zewnętrznego, nie? Tak, ale jednak popatrzcie, jak w tym kochaniu Boga, jak, jak duże znaczenie ma to, co jest inteligencja, czyli sercem, myślą, pragnieniem. To wszystko się odbywa na poziomie, rzeczywiście popatrzcie w Biblii, nie? Zło wychodzi z serca człowieka, nie wchodzi. Kto wierny w małych sprawach, wielki wierny. Czyli popatrzcie, że te sprawy zewnętrzne, one mają początek wewnątrz, we mnie, w tym moim spotkaniu z Nim, w tym moim doświadczeniu Jego miłości, w tym moim wdzięczności, to co mówimy na modlitwie wdzięczności, uwielbieniu, zachwycie, czyli zachwycie, prośbie i chęci, żeby pomóc, i prośbie o pomaganie, o pomoc Jego, żebym lepiej kochał, o to, żebym pomógł mi Jego kochać, o pomógł mi, żebym pomógł kochać innych i tak dalej, i tak dalej. No i, i przeproszeniu też, nie? To widzicie, widzicie, to się wszystko jednak znajduje. To nie są odrębne światy, to jest jeden świat zewnętrzny i wewnętrzny i na pewno niebezpieczeństwem będzie ciągle, że nas będzie brało jak na rowerze, to w jedną, to w drugą stronę, to w aktywizm, to w jakiś sentymentalizm, a trzeba się trzymać żywego, zdrowego ducha i, i siły, z całej siły. Nie? To jest duże znaczenie w miłości Boga, ma sfera życia wewnętrznego, czyli myśli, jak myślę, co myślę. I to zresztą popatrzcie, przyszły trudne czasy, to od razu wychodzi, co w tych główkach siedzi, nie? <laughs> Przy czym nawet kapłańskich. Ech, powiedziałem to. <laughs> No niestety, no niestety. Pragnienia, czego pragniemy, o co chodzi w moim życiu, nie? To też, no to, to jest właśnie oraz trud i spryt jakiś też. Inteligencja to jakiś spryt, nie? To widzicie, to pojawia się wyobraźnia miłości, miłosierdzie, też Jan Paweł drugi, papież Franciszek wyjść na peryferię, znaleźć tych z różnych, prawda? No więc pragnąć, myśleć, działać sprytnie i być wierny w trudzie, w trudzie działania. To są te siły, nie? Z siłą pewną, że muszę, jestem wierny. A więc widzimy, do czego nas wzywa. I teraz widzimy problemy, widzimy wezwanie Ewangelii i co robić? Co robić?
Co robić? No tutaj oczywiście te trzy punkty spotkania widzimy, osądzamy problem, co działać. Oczywiście każdy z nas sobie musi zadać pytanie, ale, ale właśnie to pytanie, jaka jest moja relacja do, do Pana Boga osobiście moja, jak ja kocham, jak ja występuję na przykład w stosunku do, do, do komentuję to opowieść o, o papieżu, o kościele, o parafii, to to co my tworzymy? Czy my tworzymy y, pragnienie Boga? Y, czy my myślimy, jak wolę Bożą rozpoznawać? Czy tak powierzchownie tylko szukamy, czego się przyczepić? Y, szukamy argumentów na to, żeby udowodnić wcześniej założone tezy, że mason, że Kościół się rozwala, że apokalipsa, żeby się nakręcać, żeby się brzydzić, bo on jest homoseksualista, bo on jest komunista, bo on jest yy, grubas. Jakoś to nie Jezusowo, jakoś to nie Jezusowo. Wydaje mi się, że chyba powinno być ten pytanie, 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 co Pan Bóg. Bliźniego jak siebie samego, to może jest jeszcze w tym też problem, jak co robić, może siebie zacząć normalnie kochać, to znaczy po, po, pozwolić sobie na to, żeby Bóg mi dotknął łaską sakramentu spowiedzi częściej, żebym się poczuł objęty Jego miłością, chociażby w czasie adoracji, czy przyjmując Komunię Świętą, żebym w Słowie Bożym, które czytał, znajdywał jakieś, jakieś dla siebie też potwierdzenie, że jestem kochany, to wtedy będę chciał tego samego dla nich. A czym głupszy głupek, no to będą bardziej współczuł, bo sobie pomyślę, to jakbym ja był w takiej sytuacji, o Jezu. Nie, no to można kogoś skasować i koniec. To tak jak jest z tymi chorobami współistniejącymi, nie? Mamy taką potrzebę psychologiczną, żeby mówić, że nas to nie dotyczy. Póki mówili o starych, no to myślę, no pięćdziesiątka to jeszcze nie tak źle, nie? I już jest załatwione. Pro-, problem psychologiczny jest rozwiązany. Jakoś to przetrzymamy. Ale jak zaczęli mówić o chorobach współistniejących, no to bym sobie pewnie coś znalazł, nie? Też mi się to nie podoba. <laughs> A z drugiej strony rozumiem ten mechanizm. No właśnie, a no to a nie, no to umarł, bo no wiadomo, ja to miał, to miał, no to wiadomo, nie? Czyli jesteśmy poza marginesem, to tak nie wypchnięci i wypychamy. Aha, znaczy jak ja mam choroby współistniejące, to już co, moje życie się nie liczy, czy jak? Halo? No więc... Znaczy to wiecie, to akurat moja sytuacja, czy twoja dzisiaj, to jest jeszcze na razie spokojnie, nie? Ale, ale to właśnie o tym mówi Ojciec Święty. Jak się czują ludzie chorzy, których nie odwiedzają, jak się czują ludzie z jakimś tam nawet z, z chorobą psychiczną, z jakimś grzechem, z jakimś zagubieniem, gdy od chrześcijan słyszą osądzenie. I dlaczego tak na przykład garną się do tego Franciszka? Tylko dlatego, że to są co? Bracia masoni wszyscy?
Chyba nie, prawda? Może dlatego właśnie, że, że ten, że próbuje zbudować mosty. To, co Jezus robił. Przypopatrzcie się, kto za Jezusem biegał. Dziadownia cała, czyli ja, ty. Więc raczej patrząc na nauczanie Kościoła, patrząc na także na jakieś próby w naszej parafii, które robimy, trzeba by było pewnie patrzeć, o co to w tym chodzi. Jak tu papież, jak tu proboszcz. Ewangelię chcemy szukać, nie? I jak nam w tym uczestniczyć, nie? Bo oczywiście, że jest wojna cywilizacji, oczywiście, że jest, ale to czasami, no to słuchajcie, czasami to jest, popatrzmy, tu bardzo ładnie to porównuje tam biskup ten krakowski, że, że ten, że, że jest, no, jak przy komunizmie, dużo można zrozumieć, właśnie porównując y, jakieś tam niesprawiedliwości, które były w społeczeństwie realne, które Kościół zresztą zwracał uwagę i, i później one się stały dobrą glebą dla tworzenia idei, które łatwym sposobem, to znaczy zabrać majątek, zaszczelić y, wszystkich pod jedną linijkę, do fałszywych idei. Bez Boga, bez, bez, bez prawdziwego szacunku dla człowieka. Więc, i, ale to też dlatego, że po prostu chrześcijanie nie stanęli w pewnym momencie na wysokości zadania. Nie mogli, nie chcieli, przerosło ich to, ale no i stanęli, nie? To nie było tak, że, że albo ciągnęli długo to wszystko. To nie było tak, że wszyscy wierzący chrześcijanie wyzwolili swoich tych chłopów pańszczyźnianych i głosili im, uczyli ich czytać i dzielili się chlebem i, i la la la. No, więc, więc tutaj jest pytanie te, też, żeby z, jakby zobaczyć jakieś niesprawiedliwości społeczne. Oczywiście, że to czasami ludzie piszczą tam, gdzie nie powinni piszczeć. Czasami każdy myśli, że jest niesprawiedliwość społeczna, bo jego tam choroba nie jest odpowiednio doceniana, no nie? Ale, ale no to dlatego właśnie słuchajmy Kościoła, co się zastanawia, z dobrą wolą jakoś, o tak podejdźmy. W każdym razie, co byśmy nie robili, gdzie byśmy, jaki krok byśmy nie robili, to wszystko jednak musi być związane z miłością Boga i bliźniego. To jest centralne w chrześcijaństwie, a nie udowodnić, że przedsoborowa czy posoborowa, że jednak te maseczki trzeba czy nie trzeba. Chrześcijanin, no nie? A Boga całym sercem kochasz, a bliźniego jak siebie samego. Jak siebie, jak bliźniego kochasz jak siebie samego, no to, no to, no to dużo odpowiedzi nawet do epidemii pytań znika. Jak olewasz siebie samego, no to i bliźniego. Jak jesteś głupi i przemądrzały, albo bo ty przecież jesteś młody, cwany i zaradny, albo bo ty nie wierzysz, no a jak na przykład <laughs> To później co? Głupio będzie, nie? Że ktoś przez ciebie. Trzeba robić wszystko, co możemy, a ufa, jakby wszystko zależało od nas, a ufać jakby wszystko, jakby wszystko zależało tylko od Boga, nie? A Pan Bóg nam pomoże to wszystko poukładać. Koniec, bo długo. Pozdrawiam wszystkich i czytajcie Biblię.